Ale to nam da nam graczy innych, czy AI-ków?
Jest napisane, że mam...
A, no dobra, z graczami.
Raczej tak, będą mogli nauczyć to nie... Znaczy no jakby... Z podobną ranką jakby, nie?
Dobra, ale to zawsze jest tak, że ludzie z podobną rangą, ale to oni sobie grali już wcześniej i zrobili na przykład coś nowego, czy coś.
Ale to nie jest Paweł. Nie przeżywaj. To nie, możemy jeden na jednego zagrać, nie? Chcesz.
No, chyba lepiej na pewno.
To dobra. No to... Czyli czekaj. Stwórz grę własną. Jesteś w drugiej drużynie, jestem w pierwszej. Wybór mapy. Możemy dwójki wziąć.
Jestem Polską.
Widzisz tę mapę, jak przełączam?
Czekaj, bo mi się Steam wywalił mi tu. Chciałem sobie włączyć mapę brytyjską i coś. Dobra, spierdalać nie chcę. Jak mogę tego Steama minimalizować czy coś?
Co? W grze?
Nie, bo Steam mi się bo mam grę normalnie, ale Steam mi się pojawiły jakieś osiągnięcia, poradniki, dyskusje.
Shift Tab.
To jest Shift.
Shift Tab.
No właśnie. No dobra. No to dawaj, jedziemy.
Dobra, wybieramy. Zaginiony szybowiec, cokolwiek to znaczy, dobra. Jesteś ten, już dałeś? Nie wiem, czy tam coś musisz zaakceptować, ale dobra, daję odliczanie 4, 3, 2, 1.
Ja pierdala. Ale ogólnie zagrał sobie w Unreal Tournament. Taka, kupiłem to raz, ściągnąłem to, ale to mi nie działało.
A widziałem, że masz Quake'a 3, czy Quake'a tam tego nowego, 4 chyba, czy tam.
Chyba tak, ale
Też jest fajne chyba.
nie wiem, to ja chyba włączyłem tylko na chwilę.
Quake Championships, tak się to nazywa.
No, jakoś tak. To by się już wczytało, mi się dalej wczytuje?
Nie wiem, może dlatego, że jestem hostem.
Możliwe, że to musi przez internet przejść.
To jest jakby zajmujesz takie punkty i dzięki nim widzisz takie jakieś masz paliwo, jakieś naboje, wtedy to są surowce, które musisz jakby przyjmować te punkty, takie flagi tam jakby ustawić, żeby się dostało coś, jakieś...
A to nie jest taka strzelanka, to tak z góry się widzi, jak oni chodzą.
To jest w ogóle nie strzelanka przecież. Czy jestem tu, dobra.
Aha.
What? No nie wiem, jak to się buduje, czekaj. Sekcja z CKM, sekcja piechoty.
Nie, ja nie wiem, co ja mam iść tam wszystkimi, tak chłopami poparzyć? A chuj, coś tam przejąłem.
No, przyjmuje się takie właśnie te, nie? Punkty, co nie? Masz oddział zaznaczony, to normalnie tam ich też możesz ulepszać, tylko tam jest napisane, co musisz, nie?
Musiałbym przeczytać najpierw o tym.
Spokojnie, bo tak sobie popatrz na razie to jest.
Nowy transporter uniwersalny gotowy do działania.
Czas ruszać. Transporter uniwersalny gotowy do walki. Ruszamy. W takim razie w drogę.
Aha, to tak spada. Nie da się jednym chodzić, wszyscy chodzą cały czas razem.
Cały team, to jest, nie wiem, tam 4, 5, zależy jaki masz ten, nie?
Jesteśmy gotowi do akcji.
Czterech mam, no.
Drużyna piechoty wyszkolona i gotowa do boju.
Ty w to grałeś już.
Multi nie grałem nigdy, tylko w kampanię. Ale to było, mówię, to było... Kurwa, mało, bardzo dawno temu.
Budynki mogę stawiać?
Trwa budowa nowego stanowiska dowodzenia plutonu.
I tam wybierasz na początku, widzisz typa jakiego chcesz, że masz trzech tych, nie?
Sekcja piechoty została wyszkolona.
Jednego możesz tylko wybrać, jakby. Tego dowódcę w sensie, nie?
No, nie wiem.
Za mało zasobów.
Stanowisko dowodzenia plutonu jest gotowe.
Postaraj się dowieść nas tam w jednym kawałku.
No kurwa, tu jesteś już?
Pomału i spokojnie. Cel pod ostrzałem.
No. To ty kurwa z czołgiem? Czekaj, tu minę montuję.
Ale to taki transporter.
Piechota wroga do nas strzela! Co za gnoje!
Mogę cię taranować. Ty, czemu wyszli? <laughs> Wodzić, debile.
Przemieszczam się!
Zasieki.
Ruszamy!
Pojazd rusza!
Kurwa, ale strzelajcie do nich, no to.
Ja idę zasieki zbudować.
No ty mechaników może ja nawet... Ty, ja nie wiem czy...
Drużyna piechoty zniszczona! Rozwal sprzęgło!
<laughs> Chyba nie żyję.
Czy tam masz te miny zbudowane? Się rozjebie teraz na nich?
Ruchy, ruchy!
Nie.
Uwaga na ciśnienie oleju!
Nie wiem. Ale to musisz chyba wejść normalnie, a nie czołgiem.
No tak, tak.
Zakończone. Wszystko działa.
No to ja nie żyję, to co ja tu będę robił teraz?
Jak, no masz przecież bazę. Budynek taki główny bazy.
A.
No i tam klikasz na niego i budujesz te typów, nie?
I od nowa ich? A.
Jak no, to jest taka strategia, no.
Czas ruszać.
Myślałem, że mam trójkę bohaterów.
Nie no, dowódcę jednego z trzech wybierasz i oni mają swoje zdolności. Widzisz, masz koło minimapy takie kółko, takie widzisz, na które ci się napełnia.
Lusterko
Widzisz to?
No jest.
kierunkowskaz
Punkty dowodzenia jest napisane na nim. I to są punkty, które przeznaczasz na te właśnie umiejętności tych dowódców jakby, nie? Masz 5 umiejętności, czy tam w zależności od...
Załoga KM-u czeka na rozkazy.
No, to jakoś taranować, może na przykład zabić samą załogę, przejąć sobie potem pojazd po kimś, wiesz, naprawić, no kurde, to się takie rzeczy odpierdala. Masakra.
No to musiałbym sobie sam zagrać chwilę najpierw.
Montujemy miotacz ognia. Przemieszczamy się w nowe miejsce.
Słuchajcie, gotowi, okej. Skład amunicji, skład paliwa.
Miotacz ognia zainstalowany i działa.
Wkrótce drużyny będą mogły mieć dodatkowego człowieka.
He?
No nie, tak średnio wiem, o co chodzi.
Powiem ci, że ja też.
Gotowi do drogi.
Miotacz. O kurwa, skąd masz tyle typu nagle?
Wszystkie drużyny piechoty mogą mieć dodatkowego piechura.
Czemu oni stoją i nie atakują?
Oni się, jest coś takiego jak system osłon, że oni się chowają za osłonami po prostu. Widzisz, jak najedziesz myszką na jakąś osłonę, to będziesz widzieć tarczę taką i oni się ustawiają jakby za nimi.
Nadawaj! Już pędzimy!
Miotacz.
Dostaliśmy awans! Doskonale!
Nie, to tak nie mogę grać. Muszę najpierw zobaczyć, o co chodzi, a tak to robię jakiś ludzików i idę do przodu tylko.
Nowa sekcja piechoty gotowa do walki.
Wróg rozwalił jedną z naszych drużyn.
Piechota zlikwidowana!
Jakiegoś samouczka muszę albo coś.
No, jest samouczek tu.
Nadchodzą rozkazy!
Za chwilę potem. Już to dokończmy to. Chyba, że to Ancestor chcesz, ale tamte to ja już w ogóle nie grałem, nie?
No to lepiej będzie w Ancestor.
Ja bym normalnie chciał zagrać, wiesz, no typów, no nie. O, snajper z bronią przeciwpancerną. What?
Ty panie, ale co my na typów będziemy robić, jak ja nawet nie wiem, gdzie mam kliknąć.
Królewscy saperzy.
Ruszamy na pozycję.
Czemu?
Transporter.
Zamówione działo przeciwpancerne jest gotowe.
Zmieniamy stanowisko ogniowe.
Dobra, okop gotowy i czeka na żołnierzy.
Mamy rozkaz przemieszczenia. Czas ruszać.
Nie mamy czasu na zebranie związku.
Jakieś chłopy z moździerzem przyszły.
Do budynku się wchodzi, nie? Czy nie masz obrony?
Jednostka saperów gotowa do działania.
Jednostka saperów.
Ruszajcie, chłopaki!
O panie, ci tu mają jakieś kurwa.
Łapcie się za plecaki i saperki. Czas ruszać. Czas tam iść.
Nie wiem skąd to jest.
Nie mam pojęcia dlaczego. Czas pomaszerować.
Gdzie ty jesteś, to tam pójdę od razu.
No na górze. Ty jesteś na dole, jestem na górze. To widzisz granicę, na minimapie są takie granice czerwone. Ja mam niebieską, ty masz czerwoną, nie?
Mamy rozkazy wymarszu i właśnie to zrobimy.
No to powolutku.
Nie mamy czasu na zebranie związku zawodowego. Ruszajcie! Ruszać się! Za osłonę! I lepiej się pośpieszcie!
Dawaj, chłopie!
Ło panie, co?
Przyjąłem, wykonuję.
Jakiś czołg sobie zamówiłem. <laughs>
Ruszcie się!
Kurwa!
Nie ociągać się, śpiące królewny!
Nie ociągać się. Szybko.
Meldują się saperzy królewscy.
Saperzy królewscy.
Gdzie nas potrzebujesz?
Czekamy na wytyczne.
Piechota wroga do nas strzela! Co za gnoje!
Dużo tego tutaj mam, kurwa.
Nowa sekcja saperów czeka na rozkazy.
Jak ja zaczynałem grać, to były tylko trzy rasy tam chyba Niemcy, Sowieci i Amerykanie. Teraz jeszcze Brytyjczycy są, kurwa. Ło, panie!
Naprzód! Jak ty
Moździerze!
Drużyna wroga!
Jedź, kurwa, tu!
No dobra.
Atakować! Miotacz!
Głośno i wyraźnie!
<laughs> Stoję z ludźmi, jak palisz mi.
Możesz budować nowe pojazdy opancerzone.
O nie! Jep.
Straciliśmy pojazd opancerzony. Flary gotowe do oświetlenia linii frontu.
Flary gotowe.
Czas pierdolona piechota! Strzelają do mnie!
Czołg! Gdzie jest? Ma być czołg.
Stoję przed tobą, oni jakoś dziwnie to strzelają.
Wróg zniszczył naszą sekcję saperów.
Nie wiem, co tu się dzieje.
Tracimy jeden z punktów.
Przestańcie się opieprzać i biegnijcie, bezużyteczne śmioty!
Czołg miał.
Gotowi! Niech mnie diabli, to już! Cholerna piechota! Biegiem! Biegiem! Zapieprzajcie co sił! Kurwa,
No jest. O kurwa!
Nie, wzywam do głosowania.
Co? Grana?
Wzywam do głosowania.
Zwycięstwo!
<laughs> Chuj wie, co ja mam tu klikać.
Ciekawe, czy oni wreszcie czegoś
<laughs> A co, to się mogłeś podać?
No, tam miałem właśnie obok punktów zwycięstwa jakieś głosowanie czy coś.
Dobra, opuść mecz.
Pierdolę. No, muszę jakiegoś samouczka chociaż zagrać.
Ja też.
Tego Ancestora możemy zagrać, jak nie grałeś.
Dobra, to odpalamy.
Ja nie wiem, co to jest, ale... Dobra, czekaj, ja sobie idę zęby umyję.